No to zacznijmy od najważniejszego. Jesteśmy po pięknym meczu z Vistulą, bardzo radosnym futbolu z obu stron. Jest z nami zawodnik e, poprzedniego meczu. To jest Paweł, cześć.
Cześć.
E, coś chciałbyś powiedzieć kibicom o tym meczu? E, wyrównany, piękny, sportowy mecz.
Owszem, no rzeczywiście jest w porządku, podobał mi się, nawet moja gra mi się podobała.
To chyba najważniejsze.
Co się zresztą nieczęsto zdarza.
A poprzeczka Bartka K?
No ba, bezwzględnie. <laughs>
Chyba jedna z ładniejszych poprzeczek w naszej historii. Przypominam sobie poprzeczkę Pączka kiedyś, nie wiem, podobna, nie wiem, czy kojarzysz.
Niestety w tej chwili nie kojarzę, ale jeżeli była podobna, to super.
Dobrze. To wydaje mi się, że podobna. To przypomnijmy najwyżej. Kiedyś powiedziałem, że byłeś zawodnikiem meczu, więc oto nagroda dla ciebie.
Wow.
E, Czy pokażesz naszym kibicom, jaka jest nagroda dla zawodnika meczu?
Ale ja się wstydzę.
Ale pokaż.
Ale ja się wstydzę.
Pokaż. Pokaż wszystko.
Dobrze. O nie! Na pewno nie. Dobrze. Już.
Piękne mydełko.
Piękne mydełko.
Powiedz mi, co będziesz robił z tym mydełkiem?
Zamierzam je zużyć.
Świetnie.
Też tak sądzę.
<laughs> Przejdźmy do najważniejszego pytania. E, Chciałbym zapytać o twoje buty. Czy mogę poprosić o zbliżenie na buty?
Oto buty.
To są nowe buty Pawła. Kiedyś grałeś w pięknych, starych butach, starszych pewnie niż ja. Co się z nimi stało? Powiedz naszym fanom.
Przetarł się, przetarł się materiał po prostu. Buty, że tak powiem, się skończyły.
Ale jeszcze gdzieś leżą, czy
Owszem, leżą. Leżą. Zamierzam rzeczywiście zwrócić się do szewca online, <laughs> szewca piłkarskiego, ale na razie muszę sobie przypomnieć, gdzie je położyłem.
oby się znalazł. Powiedz mi tylko, czy masz zamiar je dać do naszego muzeum?
A to mamy muzeum?
Stworzymy dla tych butów.
<laughs> Specjalnie dla butów? Dobrze, spoko. W tych mi się lepiej gra, szczerze mówiąc.
A, powiem tak, to do tego miało zmierzać nasze kolejne pytanie moje, ponieważ nie wiem, na ile jesteś świadomy tego, ale w twoich starych butach wygraliśmy sześć meczy, jeśli dobrze liczę.
Wow.
W twoich nowych butach wygraliśmy jeden mecz.
<laughs> Sugeruję, że...
Powiedz mi, nie, nie wstyd ci?
Nie, dlatego, że niestety gra cała drużyna, a nie tylko moje buty.
Dziękuję.